Księża mnie rozpoznają.
Okej, dobra.
A w ogóle ksiądz mógłby pozbierać te wszystkie takie...
Śmieszne.
Ty też mów, nie?
Ja wiem jak mąż. <laughs> Ale nie rozśmieszaj mnie.
Co mi dało uczestnictwo w tym projekcie Wierzę w Kościół Chrystusowy? Myślę, że uświadomiłam sobie przez ten czas, że właśnie Kościół Chrystusowy wzywa mnie i motywuje do radości, do spontaniczności. Wzywa mnie do bycia człowiekiem odważnym. Po prostu Kościół Chrystusowy sprawia, że się rozwijam.
Dość często jest taki sposób myślenia o świadectwie, który polega na tym, że nie będę tu zbytnio mówił o sobie, bo za 2 tygodnie będę w gorszym nastroju, będę przechodził przez ulicę i w nerwach szarpnę swoje dziecko i podchwyci to ktoś, kto słuchał mnie 2 tygodnie temu i powie, co za chrześcijanin. I często chyba na takim myśleniu osadza się to myślenie, że nie, bo boję się, że nie zawsze będę w stanie być w takim dobrym nastroju, kondycji wystarczający i ktoś mnie podejrzy w gorszym nastroju, co to będzie.
I będę wystarczający.
Natomiast nie chodzi w świadectwie o dzielenie się swoim rozwojem psychofizycznym, duchowym, samodyscypliną.
Samodyscypliną.
W świadectwie chodzi o to, że opowiadasz o swojej relacji do Boga osobowego. A to jest zupełnie inna kategoria mocy. To nie jest coś twoje, tylko to jest coś mistyczne. I wtedy opowiadając o relacji Bożej, o mocy Bożej, nie mówisz o sobie, tylko przekazujesz to, do czego cię zobowiązał w pewnym sensie Pan Bóg. Jeżeli ty dostałeś, jeżeli coś Pan Bóg ci dał i wierzysz głęboko, że to jest prawda najprawdziwsza, bo tego doświadczyłeś i nikt ci tego, nikt nie powie, że nie tobie, to ty musisz się podzielić. Jakby nie możesz nie mówić, ale nie mówisz o sobie, tylko o mocy Bożej, a to jest inna kategoria.
Myślę, że prawdy nie da się zhejtować. Ale natomiast jak kogoś przekonać, jeżeli ktoś doświadczył miłości Pana Boga, nie może o niej nie powiedzieć. Tego się nie da nie powiedzieć, ponieważ ci rozpiera cię. Jeżeli ją naprawdę doświadczyłaś, otwierasz się na nią, no to musisz ją powiedzieć.
Nagrania w tym projekcie Wierzę w Kościół Chrystusowy dały też taką nadzieję, że jest naprawdę tak wiele małżeństw, które mają tak wspaniałe doświadczenia, Mają tak wspaniałe świadectwa, że wiemy, że Kościół Chrystusowy trwa.
No super czas pracy przy tym programie tak naprawdę. Myślę, że to było dla nas wielkie też doświadczenie.
Ale i wyzwanie, bo stanąć przed kamerą i przełamać swoje jakieś takie schematy, jak to ma być, to też wcale nie było łatwe. Rzeczywiście uczyliśmy się patrzeć na siebie, ale okazuje się, że ci, którzy, no bo tak, patrzyli na nas także, kiedy dostawaliśmy informacje zwrotne, jak to było, no to okazuje się, że no było całkiem fajnie, więc to też takie nowe doświadczenie. Ale i też wielka radość spotkania z ludźmi, którzy są otwarci na to, żeby dawać siebie, żeby pokazywać, jak można inaczej.
Przełamywaliśmy nasz stres, nasze opory. Byliśmy rozliczani przez nasze dzieci, te dorosłe i nastoletnie. Sprawdzali, czy mówimy prawdę, czy jesteśmy autentyczni i nas rozliczali. Powiedzieliście to, a wy na pewno to robicie.
Tak, i sprawdzali ilość polubień.
I komentarze.
Udział w tym projekcie sprawił, że mniej siedziałam na kanapie.
Dla mnie ważne było, żeby wziąć udział w tym programie, ponieważ szukałem przeciwwagi. Przeciwwagi do takiego negatywnego PR-u w mediach na Kościół. Kocham Kościół, to jest mój Kościół i doświadczam w nim bardzo wiele dobra. Oczywiście jest wiele zła, jest wiele nieuporządkowania, ale jest też bardzo dużo dobra i chciałem wziąć udział w czymś, co to dobro pokaże, co ten potencjał niesamowitych, wspaniałych, przecudownych ludzi pokaże.
A ja się cieszę, że mogliśmy wziąć udział w tym programie, dlatego że my mieliśmy akurat bardzo fajny odcinek, odcinek o relacji. O tym, że w Kościele to, co najważniejsze, to jest właśnie budowanie relacji. I ze współmałżonkiem, o którym często się nie mówi w Kościele, że to właśnie tu jest Pan Bóg, w tej relacji. I oczywiście z Panem Bogiem, bo bez tego też inaczej się nie da. Więc dziękujemy bardzo za taką przygodę.
Dzięki.
To był czas doświadczenia wielu fajnych osób, które tu spotkaliśmy podczas pracy nad tymi odcinkami. A w ogóle to też takie nowe odkrycie dla nas, że właśnie można dawać świadectwo poprzez media, być gdzieś właśnie docierać do szerszego grona osób, nie tylko tych w jakimś takim bliskim obszarze dla nas. I właśnie no, to było też miłe, tak jak gdzieś spotykaliśmy się potem na ulicy z jakimś uśmiechem, tak? A to wy, widzieliśmy was, oglądaliśmy. No to gdzieś jakaś taka trema trochę mijała w pewnym momencie, no bo mówimy, Niech to służy czemuś dobremu, niech to komuś pomoże, jeśli tak Pan Bóg chce. Więc to było fajne. Tam ksiądz biskup Grzegorz <laughs> też raz to mówi, witam gwiazdy filmowe. No to w ogóle po prostu czerwona twarz ze wstydu, <laughs> ale okej, także.
Nie, ale przełamaliśmy wszystko. Dobry czas.
Wierzę w Kościół Chrystusowy to projekt, w którym zbliżyłem się do tej kobiety.
Czy ktoś nas rozpoznawał w związku z tym, że nagrywaliśmy w tym programie?
Zdarzało się, ale to było jakby, no widzieliśmy, my się uśmiechnęliśmy, ale tematu chyba nie ciągnęliśmy specjalnie.
Nie. Jeden kolega z Warszawy powiedział, że wszedł na swoją stronę swojej parafii i tam wyskoczyło nasze zdjęcie i się strasznie zdziwił. Więc to tyle. Bardziej rozpoznawalni jesteśmy z tego, że
W domu jesteśmy rozpoznawalni.
w domu jesteśmy rozpoznawalni, tak. Ostatni odcinek, który nagrywaliśmy i tutaj ksiądz tak prześmiesznie wziął z momentu, kiedy jeszcze nie nagrywaliśmy i żartowaliśmy o tym, że małżeństwo to męczeństwo, no to tak się zastanawiałam, czy to tak może być. No i jak nie jesteśmy pewni, to prosimy nasze dzieci, żeby to obejrzały i żeby nam powiedziały, czy to nie jest siara i czy to nie wyjdzie po prostu głupio, że się nie ośmieszymy. <laughs> Więc ufamy im, że przekaz ma się im podobać. I jak według nich jest okej, to my mówimy, że też jest okej.
Dokładnie. Natomiast no, oczywiście niełatwo jest przed kamerą usiąść i powiedzieć coś głębszego, tak? Bo takie truizmy, takie ogólniki to można. Natomiast wejść troszeczkę głębiej i trochę się odsłonić już jest bardzo, bardzo trudno, bo nie wiadomo, z jakim hejtem się spotkasz. Natomiast myślę, że tylko to ma sens. Na resztę szkoda czasu. Tak zresztą postrzegamy dialog, ten nasz małżeński, ten nasz rodzinny i też dialog w przestrzeni publicznej, że po prostu troszeczkę trzeba się odsłonić, trzeba troszeczkę opowiedzieć o sobie, o swojej prawdzie, o tym, co masz w sercu, o swojej relacji z Panem Bogiem i to ma szansę jako tako dotarcia do serca drugiego człowieka i dlatego to robimy.
Czyli autentyzm. I ten temat Wierzę w Kościół Chrystusowy, ten cały rok i przygotowywanie się nasze i słuchanie też naszych znajomych, przyjaciół, którzy nagrywali razem z nami <clears throat> w tym projekcie, sprawił, że może jesteśmy bardziej świadomi tego, czym jest Kościół, ale najbardziej tego, że on jest Chrystusowy, że Kościół jest zbudowany na Chrystusie i jeżeli on jest tylko instytucją, jeżeli postrzegamy go jako jakąś formalność, to w ogóle to nie ma sensu. To są inne instytucje, które przyniosą nam więcej pożytku. Natomiast jeżeli postrzegam go, że on jest zbudowany na Chrystusie, na Jego miłości, na Jego miłosierdziu, to to ma niesamowity wymiar. W każdej W każdej płaszczyźnie mojego życia. I ten program przez świadectwa tych, których oglądałam, mi to potwierdził, że jeżeli wierzymy w Chrystusa i na Nim się opieramy, to On jest naszą głową i On nas po prostu ciągnie w górę.
Ja taką ilustracyjkę mam do tego, co mówisz. Słyszałem ostatnio w jednym mądrym kazaniu coś, co do mego serca trafiło, a propos właśnie Kościoła Chrystusowego, że Kościół to jest wtedy, jak Jezus podszedł do Mateusza, żeby go powołać, a Mateusz był z rodu kapłańskiego, więc w pewnym sensie sprzeniewierzył się kapłaństwu, no i stał się tym celnikiem, tym kimś znienawidzonym, kto współpracuje z okupantem. I Jezus do niego podszedł i użył słów, które się używa do kapłana w pewnym sensie. Czy pójdziesz za mną? Ominął wszystkie te nabudowane zasieki i dotarł do istoty jego serca centralnie. I on wstał i poszedł. I dla mnie to jest właśnie Kościół Chrystusowy, że oparty jest bezpośrednio na Jezusie, który ma właśnie taki wgląd w ludzkie serce, a to jest absolutnie fascynujące.
Ja myślę, że w dzisiejszych czasach FARO.TV ma wielki sens.
I jest wielka potrzeba tego, aby taka telewizja istniała, bo otwiera nam nową taką furtkę, gdzie docieramy nie tylko do ludzi starszych, ale świetnie docieramy do ludzi młodych i FARO.TV ma sens. My do Faro sięgamy, cieszymy się, gdy możemy coś nowego zobaczyć.
To jest nowy jakby sposób docierania do ludzi, którzy niekoniecznie lubią słuchać jakiegoś słowa z ambony. A tutaj dobiorą sobie taki czas, kiedy im pasuje, aby posłuchać czegoś inspirującego, zobaczyć kogoś, kto może właśnie w jakiś sposób jakąś iskrę im przekazać, zastanowienia się nad czymś, zrobienia jakiejś refleksji. Więc myślę, że to świetne, świetne.
Podsumowując, tak, FARO.TV ma sens.
Ten program, te projekty, które nagrywamy w FARO.TV, to jest taka sprawa też takiej naszej małej wspólnoty.
To koordynator.
Mamy wspólną grupę na Messengerze, musimy się umówić. Tutaj nasza szefowa Ania musi wszystko zgrać, księdza, kamerzystę, małżeństwa. To nie jest takie proste, bo tam trzeba się trochę spiąć, trzeba się przygotować, ale myślimy, że to jest droga, bo takie są czasy. Różne rzeczy oglądamy w komórkach, na laptopach, w komputerach i mamy tylko czas wtedy, kiedy mamy chwilę w samochodzie, żeby coś pooglądać. I to niech będą też takie rzeczy, które są ważne dla naszego życia i duchowego, i życia rodzinnego, żeby żyć wartościami i jak to zrobić. I myślę, że warto być w mediach. I widzimy taką przyszłość w naszej telewizji, FARO.TV, i w tych, którzy to nagrywają, chcą to robić, żeby kontynuować i szukać nowych form, które będą w takim przekazie trafiającym.
Ja cieszę się bardzo, że Kościół domowy, bo w większym stopniu, a tak naprawdę wszyscy to Kościół domowy, prawie, oprócz szefowej. <laughs> Ale w tym sensie to moja wspólnota, więc ja cieszę się, że ta wspólnota jest wspólnotą, która patrzy poza wspólnotę, tak? Że wiadomo, to jest wiadome, że jak wspólnota patrzy tylko na samych siebie, to zaczyna to wszystko kisić się we własnym cosie, więc zauważa ta wspólnota, że trzeba pójść do innych poza wspólnotę. To jedna rzecz. A druga rzecz to jest taka, że cieszę się bardzo zawsze takim miejscem w Kościele, gdzie można mówić do człowieka językiem współczesnego człowieka. Natomiast to właśnie jest takie miejsce, bo wydaje mi się, że dużo w Kościele też jest tego, ja jestem językoznawcą, jest z natury, tak, jestem nauczycielem języka angielskiego, więc dla mnie język jest bardzo ważny.
Tak, trzeba uważać, co się mówi.
Też, ale że Kościół mówi językiem niezrozumiałym. Kościół coś nadaje, a wierni tego nie odbierają. I myślę, że jeżeli w Kościele gdziekolwiek tworzy się miejsce, gdzie można by tłumaczyć Kościół na język, który rozumie człowiek dziś XXI wieku, to ja się na to piszę.